Jutro gramy w Adopt Me. Jutro, słuchajcie, będziemy grać w Adopt Me, Adopt Me, Adopt Me, Adopt Me. I może sobie wydamy jakieś robuxiki. Ale tego to już nikt nie wie. Tego to już nie wie nikt. Ale chyba, słuchajcie, jutro będziemy wydawać robuxy. Ale nie, nie będziemy wydawać robuxów. Ale dobra, słuchajcie. Jutro sobie zagram w Adopt Me i spróbujemy na maksa rozwinąć moją wiewiórkę. Jutro. Tak, jutro. Słuchajcie, jutro, już jutro. Widzicie tu? Yeah. Ale patrzcie tu. No, ja tu, słuchajcie, szukałem pełno awatarów, ale w końcu nic sobie nie kupiłem. <laughs> Nie wiem czemu, ale nic sobie nie kupiłem. Ale przejdźmy do w sumie rzeczy. Tak. Będziemy jutro grać w Adopt Me. Właśnie spróbujemy rozwinąć wiewiórkę na maksa, ale to będzie mega ciężkie, ale może nam się uda. Nie wiemy, zobaczymy. Więc już dalej się dowiecie jutro. Więc pa, pa. Pa, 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 pa. Pa.